Sól, sól <laughs> i odrobina pieprzu. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już 10. Wyzwania pokolenia. No i zaczął się kolejny dzień. Jest upalny, pochmurny, ale nie pada. Bierzmy to za dobrą monetę. No i tak sobie myślałam, że uda mi się trochę atmosfery świątecznej tu przemycić. No bo dzisiaj w dniu, kiedy jest ten odcinek nadawany, no są święta, święta wielkanocne. Wszystkiego dobrego, kochani. No a tutaj, wiecie, nasi twórcy EA Games stwierdzili, że no kiedyś tam były jakieś jajka, można było zbierać, no więc co najwyżej nam zostały jajka na toście, bo niestety, ale wyzwania zbierania pisanek nie ma. I to jest bardzo przykre, ale to nic nie szkodzi. Nasze simy wstały dzisiaj wcześnie rano, a nawet trochę słoneczko wyszło i sobie usiedli tutaj w takich fajnych okolicznościach przyrody i czytali książki. Książki, dzięki którym czytając robotykę nasz Marko, proszę bardzo, osiągnął drugi poziom robotyki. Jak wróci, będzie musiał jeszcze tylko trochę pomajsterkować przy tym stanowisku. A nasza Abigail, czytając z kolei książkę o fotografii, zdobywając jeden, <clears throat> słownie jeden punkt <laughs> fotografii, dokonała przełomów naukowych. Widzicie, jak to wszystko się fajnie układa? Tylko trzeba szukać, szperać i żeby nam to wszystko fajnie się spięło. Jeżeli chodzi o nasze simy, to ja bardzo chciałabym, żeby oni się wybrali z wizytą do lasu. Natomiast jest mi bardzo smutno, że nasze simy nie mogą sobie tu pływać. No, są na wczasach, nad wodą i nic, i nic. No mogliby trochę ludzie się ogarnąć w tym simowym świecie EA Games i to jakoś, nie wiem, udostępnić, bo to jest naprawdę, no to jest słabe, no to jest po prostu słabe. Dobra, kochani, to my sobie już nie narzekamy, dzisiaj są święta, uśmiechamy się do siebie, klepiemy się po łopatkach i mówimy, będzie dobrze, będzie dobrze. Jaka ta nasza Abi znowu jest, słuchajcie. Czemu ona tak mówi, ona jest w ciąży? No nie, na pewno nie.
Chyba. Abi, czy ty jesteś w ciąży? Nie. O matko, możemy tu zrobić dziś test? Nie, tam tylko możemy skorzystać z łazienki. Nie, nie jest w ciąży. <laughs> Ja na pewno tym razem kliknęłam dobrze, nie tak jak zrobiłam Molly w The Sims 3, <laughs> że po prostu kliknęłam zamiast Barabara postara się o dziecko. No. No ale summa summarum dobrze się wszystko skończyło oczywiście, nie? Tutaj tak niewiele mamy co tu robić, no bo co możemy ewentualnie sobie porzucać podkowami, takie mech. Jest tu jakaś, o, tutaj jest parcela, w której możemy robić dokładnie to samo, co u nas w domu, bo chyba nic innego tutaj nie jest wstawione. Oprócz tego, że możemy sobie usiąść tutaj na szczycie i pooglądać korony drzew. <laughs> I właśnie tego mi brakuje, więc już niestety nie chciałam przedłużać tego momentu nagrywania, tylko po prostu już nie szukałam żadnych parcel, które mogłyby właśnie wzbogacić troszeczkę naszą rozgrywkę, więc po prostu będziemy sobie szukać tej polany ukrytej, bo tam może jakieś okazy będą kolekcjonerskie. No i nie wiem, czy wspominałam, ale dałam tutaj ten mod właśnie na te jajka, na szukanie jajek, na szukanie pisanek. Natomiast no póki co ten mod raczej nie działa, bo z tego co widziałam z samego rana wysłałam naszą Abi właśnie w krzaki, nie? Co by szukała tych jajek i szukała, wróciła i nic nie znalazła, no więc niestety. Coś tam, kochana moja, nie, jakbyś znalazła jajko, to pewnie zaraz by nam wyskoczyło, nie?
Brashu.
<laughs> Jaka zadowolona, no. Aż dwie laleczki były w środku, no super, gratuluję Ci, kochanie. Laleczek co prawda już nie zbieramy, ale zawsze to miło coś tam mieć. Szukam więc, kochani, tego przejścia na polanę i zawsze mam z tym kłopot. O, chyba widzę. Widzę, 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 widzę. Fajnie. Chodźcie tu, chodźcie tu, moi kochani. Ty sobie pokopiesz, a Abigail pójdzie tam zbadać tę czarną dziurę straszną i taką kolczastą. Nie podrap się po plecach, kochana. Uważaj na siebie. I będziemy szukać tajemniczego przejścia. I samotnika albo samotniczka, bo zawsze chyba w każdej mojej rozgrywce jest raz on, raz ona. Zobaczymy. To zawsze jest taka niespodzianka. No, Abi już tam utknęła. Musimy iść naprzód na pewno.
I czekamy na kolejne wyzwanie. Czy Abigail nagle natrafia na szemrzący strumyk? Powinna iść chyba dalej? Mam nadzieję. <laughs> Już nie pamiętam, ale chyba tak. Abigail maszeruje z werwą przez chaszcze, śpiewając piosenki, gdy nagle zauważa coś błyszczącego. Co to za pokusa? Zostaw ten obiekt. <laughs> A może to było jajko pisanka, a myśmy nie wzięli. O, jest! Idź w stronę Sima. Okej. Dobra, udało się. Super. Osiągnięcie puk puk. Nie wiem, co to jest, no ale okej. No i my sobie tutaj oczywiście przeniesiemy Marko. Cześć, Abi. No hej. Ale czemu jesteś taka jakaś nieswoja? Całkiem smaczne jedzenie było. Łono natury ci się podoba. Na tych samych falach nadajecie, więc nie wiem, czemu jesteś taka... No kurczę, ona o tych dzieciach cały czas myśli. Ja aż się boję, naprawdę. Abigail, skarbie ty mój. Mogłabyś sobie zrobić tu wycieczkę i pokopać trochę. Kop w poszukiwaniu skarbu. Co tu jeszcze jest? Co tu jeszcze jest do zbierania? A tymczasem chciałabym, żeby Marko poszedł i zapoznał się z... O, to możemy złapać? Nie. Z samotnikiem, czy tam z... No, z tym kimś, kto tam jest. <laughs> Zaraz tam pójdziemy. Dobra. Gdzie jest domek? Tu jest domek. Gdzie jest pan, pani, pustelnik, pustelniczka, bądź samotnik, samotniczka? Nie ma? O, a może łowi ryby? Też nie. O, dzięcioł. Trrrt. Zachowujesz się jak mój sąsiad, kiedy chce nagrywać. To najczęściej właśnie wtedy uruchamiają się takie różne, o właśnie takie stuki-puki. Dobra, Abigail, możesz sobie jeszcze tutaj połapać te owady. Jeżeli zostawiliście pod O, idzie, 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 idzie seniorka Dagmara Kawalec. Oj, biedna, ściorana życiem. Jeżeli odpowiedzieliście na moje pytanie odnośnie aspiracji, to ja jeszcze nie czytałam, bo ja te odcinki po prostu kręcę na zapas, tak żeby mogła je edytować właśnie dla Was w święta. Ustosunkuję się do wszystkich Waszych komentarzy, kochani, jak je doczytam. <laughs> O, proszę bardzo, pani coś tam dobrego gotuje.
Waży coś dobrego, waży. Ciekawe co to. Chodź, przywitasz się, przyjazne. Tak, a Abi już wyzbierała jeszcze robaczki. No to super. Jeszcze tutaj pójdziemy zobaczyć, czy tutaj coś jest fajnego, ale tu nic nie widzę fajnego, szczerze mówiąc. No, tak trochę słabo tu. Myślałam, że będzie więcej takich obiektów do zbierania. To nic, podejdź sobie tutaj, kochanie. To weź już tam nie gnęb pani pustelnik, bo ona jest pustelniczką, ale wiesz, z wiadomych względów, no nie? O, tutaj ładnie możesz pocałować swoją dziewczynę. Romantiko, pocałuj ją. Romantyczne, potrzymaj za ręce. Tu jest tak ładnie. O,
Way Palachub Tabona.
Oh.
szepcz jej uwodzicielsko.
Zakvarobe? Ujing.
Oh.
Schwabe? Nibor.
Oh, Carbs.
Gajuf. Baranga.
Oh, Rishi.
Miku.
No i możesz zrobić to, co chciałam, żebyś zrobił w tak cudownym miejscu jak to.
Oh, Lemon. Oh.
No, Marko.
Ruskin Xanahoy.
O, o, jakie to było słodkie. <laughs> No i tak sobie właśnie pomyślałam, że w takich cudnych okolicznościach przyrody to będzie takie miłe właśnie, żeby się oświadczył Marko. No bo słuchajcie, ja wiem, Agnieszka mi pisała, że tak szybko to wszystko idzie do przodu, ale no tutaj my nie mamy czasu, tu trzeba zaraz rodzić dziecię, no nie? A tak w ogóle to muszę się wam przyznać, że był tutaj, muszę się przyznać, był NC Command Center i ja po prostu przestałam panować nad rozwojem, słuchajcie, wszystkich simów w okolicy. Ile tam się simów narodziło, że oh my gosh. O, jest pani. Dzień dobry, dobra, teraz możesz się ładnie przywitać. O, Abigail też się ładnie, przyjaźnie przywita. Możecie nawet się pochwalić, że właśnie przed chwilą stał się coś cudownego. Nie wiem, czy ona jest w stanie nam cokolwiek
Quexenas.
dzielić się wskazówkami dla miłośników świeżego powietrza. Wiecie, bo ja myślałam, że ta pani czy pan, pustelnik, pustelniczka,
Boy Palake.
Wasusa.
Umarip.
Ona będzie mogła nam dać jakieś takie, no nie wiem, takie jakieś rzeczy, może nie tyle magiczne, ale wiecie, jakieś tam eliksiry, jakieś maści.
Dola.
No a tutaj tak, no bym powiedziała, tak smutno, bo oprócz tego, że ona jest, no to po prostu tylko jest, no nie?
Arabahegana. Ipitem Quexena.
Exenoi.
Proszę bardzo, zaręczony, jaki zadowolony.
Inglar.
Dobra, jakoś pani nie chce jednak z nami rozmawiać, dobra.
Zafis Wanifez Wano.
Uh-huh.
Onabur.
Szkoda, bo nawet tu nie możemy sobie popływać.
Rushmib.
Zobaczcie, jakby to było to nawet by można było tak, wiecie, nie? Bez stroi, w takim, wiecie, wodospadzie, nie? Ale nic, z Sulami to sobie wszystko nadrobimy, bo na pewno tam będziemy jechać w podróż poślubną. Więc no. Ach, jeju, jeju. A w ogóle to ile nam jeszcze zostało czasu? Gdzie się to sprawdza? Odnośnie... Tu nie.
If we know. Yasanar Tam. Jona. Sawada Bailey.
Tu nie.
Kisana. Wamberg. Oh. <laughs>
Nie wiem, gdzie się to sprawdza. Może tu się sprawdza.
Oh. Carzini. <laughs>
Mwashupaza. Blefko. Kiboy Stimbara. <laughs> Abimova Brizu.
Chyba jednak tu się nie sprawdza.
Bobby Renoy. Ibana Ishtawa.
<laughs> A co tam jest? Takie to oto kwiatuszki są. A, jednak, popatrzcie, widzicie? Wystarczy zapytać i gra sama od siebie, proszę bardzo. Kończy się, pozostał jeden dzień urlopu, aby przedłużyć, no my nie będziemy przedłużać, bo my będziemy jutro wracać. Nawet pewnie właśnie przyjdzie nam skrócić troszeczkę ten pobyt. No ale no cóż. Abigail, tam są jakieś latałki.
Yeah.
Poleciałabyś tam, kochanie? Nie da się łapać tych owadów. O, siusiu chcesz! Dobra, wracamy do naszą kwaterę. Wracamy, nie ma co. Słuchajcie, Abigail skorzystała z toalety. Jeżeli chodzi o jedzenie, no to tak widzicie, no może coś upieczemy przy ognisku, ale ja jej zrobię ten test ciążowy, bo normalnie ona cała... Patrzcie. Nie! Ale ja tu nie mam żadnego... What? Ale jak? Kiedy to się stało, że niby?
Yumba.
Ale żeś mu przekazała tą informację, facet zaraz padnie.
Ja chyba jakąś ciążę, kurczę, tu zamiast tych jajek <laughs> sprowadziłam.
Wadissa.
Jak to się stało? No tak się stało. No nie wiesz, jak to się dzieje? Mam ci to wytłumaczyć? <laughs> O kurczątko. No to pięknie. <laughs> Po prostu przyspieszy nam się troszeczkę <laughs> ten cały challenge. O ja. Słuchajcie, macie tutaj takie stanowisko do tego, żeby sobie usiąść i upiec coś fajnego. Tutaj. Chodź, kochany, chodź. O ja, normalnie tego się nie spodziewałam. <laughs> Chodź, Abigail, usiądziesz sobie, kochana. Nie, ty sobie na krzesełku usiądziesz. Chodź, chodźcie, chodźcie, moi kochani, bo będziemy zaraz wracać do domu, on się skończy i tyle. Nie, ale ja się boję, bo on naprawdę zaraz spłonie nam ten chłop. <laughs> Piecz, kochanie, hot dogi. Ty sobie też możesz tam coś upiec. Pianki. Nie, też sobie hot dogi piecz. No, posiedzicie sobie trochę. Tablica, ale tego się naprawdę nie spodziewałam. Może wiecie co, bo mogło się tak stać. Wiecie kiedy? Wtedy właśnie, kiedy jeszcze nie wyciągnęłam MC Command Center. To jest możliwe. To by było w sumie realne, bo rzeczywiście tak miałam już, że Simka właśnie zaciążyła. Ale wyciągnę w takim razie ten mod dotyczący jajek wielkanocnych, bo po pierwsze żadnych jajek tu nie możemy znaleźć. No ja już klikałam, klikałam w różne krzaki i tak dalej, nie ma tego, więc nie wiem. Bardzo szkoda, bo to było naprawdę fajne wyzwanie, takie właśnie związane z Wielkanocą i na koniec przychodził królik wielki wielkanocny, to było strasznie fajne. No a tutaj no jest jak jest. Ja już próbowałam, czy nie dałoby się, żeby Abi zwezwała właśnie tą Janine, czy kogoś tam. No ale no nic z tego się niestety nie udało się. Dobra, to zjedzcie sobie, kochani, bo ty jesteś no tak troszkę głodna. No i ja rano jeszcze zrobię taki malutki obchód z nimi, myślę, i będziemy wracać do domku, a na razie jeszcze niech się cieszą. A czemu nie weźmiesz sobie? No weź to zjedz. Usiądź tam przy swojej narzeczonej. Już nawet nie dziewczynie. Ale to słodkie jest. Ale naprawdę, no tak nie spodziewałam się, że to się tak skończy, że to się tak ułoży. <laughs> Ten simowy świat mnie zaskakuje. No ale jest to fajne. Dorzuć kłodę jeszcze, kochanie, i usiądź sobie. No i będziemy szli spać, no.
Co innego nam zostało? Siadaj, kochanie, usiądź. Usiądź, Abi. Możesz śpiewać jakąś piosenkę? Możesz opowiedzieć historię o trollu. Opowiedz.
Essenoi. Flarib Finalibo.
A czy ty mu opowiadać? On oczywiście poszedł, bo przecież w simowym świecie nie może być tak, jak ja chcę, no nie? Nie, on musiał pójść, no więc ona sobie pogada sobie, a muzą.
Nilshaba. Snubara.
Doszły mnie słuchy o twoich zaręczynach. Gratulacje. Nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę. Słuchajcie, a może Larry się zmienił? Kto wie, może. Tak jak obiecałam, nasza Abigail ma nową garderobę, ale zobaczcie, co mi wyskoczyło. Aktualna nazwa rodziny, imię Sima lub opis zawiera niedozwolone słowo. Nie będziesz mieć możliwości późniejszego wysłania tej rodziny do galerii. Czy chcesz kontynuować? Czy chodzi o to, że ona ma na nazwisko Klan i to się naprawdę z Ku Klux Klan? Nie wiem, o co chodzi. Na razie i tak czy siak nie będę publikować. Później całą rodzinę będę publikować. Jak będziecie chcieli, to będziecie sobie mogli pobrać domek razem z rodzinką, ale to nie na tym etapie jak teraz. Ale byłam zaskoczona, naprawdę. Słuchajcie, jest jeszcze bardzo, bardzo wczesna pora. Natomiast, czy w ogóle mamy jakieś rachunki? Nie. A jakbym mogła zobaczyć, ile te rachunki? 700. 700, mamy 1200, okej, dobra. Bo ja potrzebuję posprzedawać znowu parę rzeczy. Ja wiem, że kiedyś nam się to skończy, tak? <laughs> I nie będzie już <laughs> co sprzedawać, ale czekajcie, bo tu jesteśmy na żabie słonecznej, surfującej. Bo, kochani, chciałabym, żeby nasz Marko miał ten komputer, wiecie? Bardzo by mi na tym zależało, więc tak chyba zrobimy, że ten komputer tutaj wstawimy do tego rogu. Póki co, no to my go tutaj wyślemy do tego, żeby co? Żeby majsterkował przy... A co on już może robić? Twórz zabawki. To weź tego gadkobota może. Może tego szary, ciemnoczerwony, jest niebieski, weź turkusowego. No, to ci dobrze zrobi. Abigail nie czuje się najlepiej, ale bardzo, bardzo bym chciała, żeby coś ugotowała. Coś, co będziemy mogli podać dla naszych gości. Więc może te naleśniki.
Danie ze świerszczy, o ja. <laughs> A może zapiekankę zrób, kochanie, z taco, co? Idź, kochanie, ty jesteś dobra, wierzę w ciebie, że nie spalisz naszej kuchni. I będziemy starali się zaprosić naszych kolegów z pracy. Oj, dobrze, że nie podrywałam, słuchajcie, tego Luisa całego, czy jak mu tam jest, bo mogłoby być ciężko. Jeżeli chodzi o stan czystości, to na razie jest czysto, ale to się może w każdej chwili zmienić. Ucięłaś się w palec, Abi, uważaj, kochanie. Co do strojów, no to ma tutaj zmienioną praktycznie całą tą garderobę, bo ona jest w ciąży i taka się trochę dużo nawet zrobiła. Co mi absolutnie nie przeszkadza akurat, z tym nie mam jakiegoś problemu. Kontynuuj, dlaczego zawiesiłeś się? Uderzyłeś się w głowę. Porażenie mocne, no trudno. Kontynuuj. Będziesz do niego gadał, naprawdę? On się chyba naprawdę mocno stuknął w głowę. <laughs> Ale patrzcie, oszołomiony Sim porusza się trochę chwiejnie i z trudem mu przyjdzie zrobienie czegokolwiek użytecznego. <laughs> A ile to trwa? Nie, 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 przez 3 godziny, kochany, ty nie będziesz odpoczywał. Weź troszeczkę się ogarnij. Ciki, ciki, ci. <laughs> I rób tam wszystko, co trzeba. I nie zaczęte, czyli jednak to się nie liczy, że ty robisz zabawki, tylko ty musisz po prostu ćwiczyć, tak? Majsterkować. Dobra, to jak skończę tą konstrukcję, tą zabawkę, to to zrobimy. Jak ci wyszło, kochanie? Normalna. No, spoko. Dobra, to damy to do lodówki, kochanie, i jeszcze mogłabyś, skarbie, zrobić coś takiego dla nas. Dla nas na przyszłość. Gotuj, może ugotujemy fasolka, nie? Ramen, nie? Miso ramen. Rybne taco. Dobra. Weź jeszcze to rybne taco zrób, kochana. No i widzicie, naszemu Markowi się zaliczyło, bo osiągnął 3. poziom robotyki. I super, i ukończył zadanie i przeszły mu już wszystkie bóle. Dalej jest szczęśliwy, bo świeżo zaręczony, więc weź sobie może szybki prysznic, kochany. I będziemy <clears throat> spraszać gości. Usiądziesz sobie. Abigail już tam zaraz pokopie, co ma pokopać i przyjdzie i zaprosi małżeństwo Louis.
Varanoi.
Tak, Louisowie już przyszli, kochani.
So.
<clears throat> Zacieśniamy więc więzy. Przyjazne.
Kiju.
Poznaj go.
Aldra Amaga
A ja myślę, <clears throat> że ty, moja droga, mogłabyś się zapytać w ogóle, jakie tam święta. Jak tam święta ci zeszły? Albo poznaj ją jeszcze. O kurczątko, chciała wynieść nasze śmieci, słuchajcie. <laughs> Nie wiedziałam, że nasz kosz taki pełny. Dobra, pomogłam. No to jeszcze pomogę w tym, żeby otworzyć lodówkę. Weźmiemy tą zapiekankę. Tylko wiecie co, ja chyba zrobię tak, że zawiążę grupę z wszystkimi obecnymi i zawołam wszystkich właśnie na posiłek, żebyśmy razem zjedli.
Narubine.
Czemu nie mogę tego sprzątnąć? I teraz ona będzie... Dlaczego tego się nie da sprzątnąć?
Fanale. Bipitem Quetzum
Oj, biedna, będzie stała teraz tak.
Follow Shersha. Olivina.
Mógłbyś jej ustąpić, nie żeby coś, no nie?
Swobib Zaffel.
Yes,
Wadissa.
Dobra, wiecie co, ziarenko przyjaźni zostało już, weź tu sprzątnij to. Zostało zasiane, więc myślę, że już będzie z górki. Ja to przełożę tu na sekundkę. Weź jej, no, ten talerz sprzątnij.
Shazzle.
I teraz sobie możesz dalej zjeść, jak już posprzątałeś, a ja za ciebie będę taka miła i włożę do lodówki jedzonko. Proszę usiądź sobie. No, o to właśnie chodziło. Czasami trzeba wszystko ładnie poukładać. <laughs> Jej się wciąż nie zrealizowało, słuchajcie, to święto, ale to nic, nic nie szkodzi. Jeszcze się nimi oczywiście zajmę. No a z wami się już będę, kochani, żegnać, bo nic więcej nie będzie się tutaj działo, oprócz tego, że będziemy sobie siedzieć, kochani, i podjadać dobre jedzonko i sprzedawać ewentualnie nasze zdobycze, bo już tych laleczek zobaczcie, ile mamy. Kolejne nam przybyły. Trochę jajek właśnie nie, <laughs> ale trochę żabek sprzedamy. I cóż, i będziemy dalej myśleć nad tym, jak rozbudowywać nasz domek, jak w ogóle naszą rodzinę uposażyć w rzeczy, które są nam potrzebne, więc chyba na początek kupię po prostu laptop dla naszego Marko, niech ma. No a Was, kochani, już żegnam. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Zapraszam Was serdecznie do kolejnego naszego spotkania w dniu jutrzejszym, w drugim dniu świąt. Sul sul, odrobina pieprzu i pa pa!